Hejo! Dzisiaj zrobimy sobie coś takiego fajnego. To czy to? Tak. W ogóle pierwszy raz zostałam nominowana. Te pierwsze, wcześniejsze tagi były takie, o, że sama siebie nominowałam, ale tym razem było inaczej i nominował mnie kanał Moje Spojrzenie na Kulturę, z czego bardzo, bardzo, bardzo się cieszę i bardzo dziękuję za nominację, bo to tak fajnie. Ten tag to jest taka książkowa wariacja z gry Wolałbyś, wolałabyś. Zaczynajmy. Wolałbyś, wolałabyś. Numer jeden. Zawodowo pisać swoje książki, czy wydawać czyjeś książki? To nie jest trudne pytanie. Wolałabym wydawać czyjeś książki. Nie potrafię tak pisać pięknie, może jak się postaram, ale nigdy nie byłam z tego najlepsza. Myślę, że bardzo by mi się spodobała praca w wydawnictwie. Tak, czy chyba wyślę zgłoszenie, ale nie, no, mogłabym wydawać czyjeś książki bardzo chętnie. Gdybym pracowała w wydawnictwie, to najlepiej bym się chyba sprawdziła w dziale jakości artystycznej, projektowania okładek i ogólnie całej spójności estetycznej. No bo jednak sztuka to jest moje hobby, niedługo prawdopodobnie sposób życia. Wydawnictwo, jak szukacie nowego pracownika z dużą energią i poczuciem takiego szczęścia, to ja mogę się zgłosić. No. Wolałabyś zapomnieć treści wszystkich przeczytanych przez siebie książek, czy żeby twoja biblioteczka uległa zniszczeniu? Ue, nie pozwolę zniszczyć mojej biblioteczki. Tyle hajsu w nią poszło, tyle pracy po to, żeby wyciupłać chociaż ostatnie pieniądze na te książki. Nie, nie, nie. Wolałabym zapomnieć i przeczytać jeszcze raz. Wolałabyś zaprzyjaźnić się z pozytywnym bohaterem, czy na zawsze pokonać negatywną postać? Hmm, nie wiem, ciężkie pytanie, wiecie? Chyba wolałabym zaprzyjaźnić się z jakimś pozytywnym bohaterem, bo przecież w każdej książce ta negatywna postać zawsze w końcu już zostaje pokonana, tak? Więc po co ja mam ją pokonywać, skoro ta inna postać z książki to robi? Wolałabyś wydać własną książkę, czy swoją kolekcję zakładek? No, chyba wolałabym wydać swoją kolekcję zakładek, no bo jak mówiłam w wcześniejszym pytaniu, nie potrafię za bardzo pisać, więc wolałabym zaprojektować zakładki. Poza tym skończyłam liceum plastyczne, więc jako tako na projektowaniu się znam, więc na pewno osobiście łatwiej byłoby mi zaprojektować zakładki, jak napisać książkę. No.
Polski miałam między dwa a trzy, co z tego, że ustny na sto, bez sensu. Nauczyciele nie znają się na niczym. Nieważne. Piąteczka. Wolałabyś zgubić książkę z biblioteki, czy zgubić książkę, która jest twoją własnością? To jest ciężkie pytanie, bo z jednej strony jakbym zgubiła książkę z biblioteki, to ona jest nie moja, tak? Ale tak czy siak muszę ją odkupić, więc hajs się nie zgadza. A z drugiej strony jak zgubię swoją, to nie ma żadnych konsekwencji, oprócz tego, że jest mi smutno, że zgubiłam książkę, ale z drugiej strony może ta książka być zgubiona taka, której nie lubiłam. Trafiła mi się ta druga opcja, zgubiłam swoją własną książkę. Raczej to było pewnie tak, że komuś pożyczyłam i ktoś nie oddał po prostu, więc chyba jednak wolałabym zgubić swoją własną książkę. Kolejne pytanie. Szóstkę. Wolałabyś stracić wszystkie zdjęcia książek, które zrobiłaś, czy wszystkie recenzje, które napisałaś? Albo nagrałaś? Wolałabym stracić zdjęcia książek, bo mimo że param się fotografią, to jakoś tak specjalnie książek nie fotografuję. Mam inne zainteresowania. <laughs> Nie mam za dużo tych zdjęć książek, więc mogą sobie ginąć, a nie chciałabym stracić recenzji, ponieważ jednak się napociłam przy nich, mimo że nie pisałam tak jak blogerzy, to jednak musiałam stać tutaj, się nagadać, później to zmontować, wcześniej jeszcze pomyśleć, więc yy, wolałabym stracić zdjęcia <laughs> książek. Mimo że nie mam tych recenzji zbyt dużo, to jednak szkoda by było je stracić, bo jednak trochę roboty później idzie w plecy, nie? Siódemeczka! Wolałabyś ożywić ulubionego bohatera z powieści, czy dać nieśmiertelność i nieskończoną wenę ulubionemu autorowi? Uff, ożywić bohatera z powieści. Tylko wtedy jakby był mega sexy. Nie, żartuję. Chyba wolałabym dać nieśmiertelność autorowi i wenę, żeby pisał i pisał i pisał najlepsze książki. I to jeszcze takie, które by czytały moje dzieci i tyle by ich było, że tylko można byłoby czytać jednego autora i wszystkie byłyby świetne, a świat nie musiałby znać tych okropnych. Czy wolałabyś, żeby ktoś opisał całe twoje życie, czy nakręcił film na jego podstawie? Że lubię ładne kadry, wolałabym, żeby ktoś nakręcił film na podstawie mojego życia. Poza tym film ogląda więcej osób, jak czyta książki, mimo że książki kocham. To jednak chyba właśnie film z tego powodu, no bo jeśli moje życie byłoby na tyle ciekawe, że aż trzeba byłoby coś na jego podstawie napisać czy nagrać, to jednak chyba lepiej, żeby był film na ten temat, żeby więcej osób mogło go zobaczyć. I te rozterki w szkole, a później na studiach, a później dom, a później praca i takie, wiecie, wzloty, upadki, romans. Ja już to widzę. Mimo że nie mam takiego życia, to zaraz, zaraz napiszemy historię i puścimy ją w świat. Wtedy będzie inspirowana. A nie będzie na podstawie, ale Kto to będzie wiedział? Tylko my. Cały booktube tylko. Czy wolałabyś być bohaterem powieści obyczajowej czy fantastycznej? Wolałabym być bohaterem powieści fantastycznej, no mieć jakieś super ekstra moce, albo być jakimś fae, albo wiedźmą, albo nie wiem, wampirem, wilkołakiem, cokolwiek. To by było ekstra. No. Przedostatnie pytanie. Czy wolałabyś posiadać jeden niesamowity, magiczny przedmiot, który by działał, czy spędzić jeden dzień w ulubionym świecie książkowym? Chyba wolałabym mieć jeden niesamowity działający przedmiot, gdy miałabym swój książkowy świat ciągle i ciągle. Ponieważ sama bym go sobie stworzyła, co nie? Na przykład jakiś naszyjnik, tak jak w Królowej Terlingu był. I ostatnie już pytanie. Czy wolałabyś, żeby twoja książka odniosła wielki sukces, czy żeby twój blog, vlog odniósł wielki sukces? Mówiłam wcześniej, nie umiem pisać książek, więc wolałabym, żeby mój y, vlog odniósł wielki sukces. No bo czemu nie? No bo jakbym pisała książkę, no to może i książkę, bo hajs, nie? <laughs> Ale jakże robię vloga, to wolałabym vloga. No jasne, czemu nie? Móc z tyloma osobami podzielić się swoimi przeżyciami na temat książki, pogadać, podyskutować, po to właśnie go założyłam. No cóż, no to to już byłby koniec tego tagu i mam nadzieję, że chociaż trochę się podobało, bo mnie bardzo fajnie się odpowiadało na te pytania. Bardzo dobrze się bawiłam przy tym. No i napiszcie w komentarzu, jakie byłyby wasze od- odpowiedzi. Jeżeli sami nagrywacie, to czujcie się nominowani, a ja bym chciała osobiście wyróżnić y, kilka kanałów, które chciałabym, żeby koniecznie nagrały ten tag. Do tagu chciałabym nominować kanały takie jak Książkomania, Kulturalny Szczupak i Miasto Książek! Je, gratuluję, gratuluję za nominację! <laughs> Lajkujcie, subskrybujcie i w ogóle, no to co? Miłego dnia i co będzie teraz? Bajka! No, obyczajowej, no bo, no bo tak, tak, wolałabym być, teraz umarzyłam. <laughs> Ulubionym.